Nie, no jest stres, to jest jednak takie... No niecodzienna przygoda.
No to prawda, no nie na co dzień się jest w telewizji.
Nie, nie na co dzień.
Możesz przyjść, jak będę bardziej pomalowana niż mniej?
Dobra. A pani mentorka ma stresik?
No oczywiście. Ja od 2 dni spać nie mogłam.
Coś tu słyszałam, coś tam.
Co nie?
O tej historii?
No tak, ze schodów spadłam dzisiaj. <laughs> Ale mam czerwone szpilki, więc mam nadzieję, że wszystkie zło odpędzą.
Natalia, co się stało z włosami? Co się stało?
Już, to takie szybkie mycie.
Osiwiała już.
Aż taki stres nie jest.
Nie, dzień wcześniej, noc wcześniej.
A, rozumiem.
Chociaż przy zaśnięciu było takie...
O Jezu, nie, ja tylko mężowi powiedziałam, że Marcin, ja się muszę dzisiaj wyspać. Nie wiem, co gadać tak, żeby było dobrze. Na tym pierwszym filmie to się nie popisał.
No.
Okej. To już mogę mówić, póki pamiętam.
No to Ciszę.
Ciszę proszę.
Słyszymy te szepty, dziewczyny. Sorry, ale niestety wszystko słychać. Dobra, jedziemy, no.
Marta przede wszystkim bierze udział w challenge'u Twoja nowa figura dla siebie. Brak aktywności fizycznej, nieprzemyślana dieta, która wpływała nam na to, że ten celulit powstawał. I coś dalej mówić?
To już to, co ty uważasz, no.
No jakoś poszło, ale znowu nie powiem nic ciekawego i śmiesznego. <laughs> Jestem za bardzo zestresowana, to nie są w ogóle, wiesz, klimaty takie moje. Wolę zdjęcia.
Ale wyszło super, prawda?
Super, ja jestem zachwycona. Monia sobie poradziła świetnie. Teraz debiut Marty, już za chwilę. Czekamy, czekamy, czekamy. Zmieniamy kadry, słuchajcie. A widzieliście ten mój piękny napis? Ada, żeby nie było znowu, że mam za mało zdjęć. Bardzo
Scenkę, myślę, O
rozmowy. Bez mówienia, tylko tak
To idziemy?
Będę lepiej miał, bo czy stąd będę, czy stąd, to wiesz. No, dobra, dziękujemy. To zaczniemy stąd. Nie, ja ci podepnę.
A jak to przykro, wtedy jak do nas nie przychodzisz. <laughs> Ale tak na poważnie. Martuś, przede wszystkim krem na celulit, który tutaj stosujemy. Weź sobie go do domu i stosuj 2 razy dziennie, najlepiej po kąpieli.
Boże, Oskarowa rola.
Ale 2 razy dziennie po kąpieli?
Źle?
Dobrze. Niech się smaruje ile wlezie.
Cisza. Prosimy.
Monia, powiedz, kiedy nie przychodzę do Was, to co mogę zrobić, żeby zadbać o tą skórę?
Dobra, pani czeka, Monika? Proszę.
Dobra, i moment, teraz zrobimy odkręcanie i to ja już na jednym ujęciu te smarowanie pani sama bierze, tak?
No, w trakcie tak, możemy zmieniać tam jakieś czynności, no. Tak? To co, jedziemy?
Kamera poszła.
No to akcja.
Monia, a powiedz, kiedy nie przychodzę do was, to co mogę zrobić, żeby zadbać?
Stop. Nie patrzymy w kamerę. Bardzo ładnie.
Monia, super.
No, coś tam sobie gadajcie.
Jedziemy, coś z kremem, wąchanie.
Ja mam tylko jedno pytanie. Jakim cudem Marta jest uczestniczką programu Metamorfozy, kiedy ona już w tej chwili tak dobrze wygląda?
Zmęczone?
Nie, jeszcze trzyma stres. Nogi mi się trzęsą troszkę.
No. Ja już się chcę napić.
Czego?
Szampana! Jest plan na Prosecco.
Tak. A tak zastanawiałyśmy się, czy przed, czy po.
No za taki sukces.
Czy w trakcie?
Dobra, rzepy poprawiamy. Jeden, drugi i jeszcze. Tak. Dobra. Mhm. Stop. Nie patrzymy w kamerę.
Wygodniej?
Tak, tak.
No i dobra.
Wspaniale.
Świetnie, Natalia.
No ładnie to ślicznie.
Mam rolę. Trzymamy Jest stabilnie?
No i proszę.
Tak.
Tak, super.
Jesteś mentorką Marty, no i prowadzisz ją przez tą całą drogę. Nie wiem, może ty coś od Marty przejęłaś jakimś, zainspirowałaś się czymś, jakoś, nie wiem, zaimponowała ci czymś.
Marta, tak, przede wszystkim dyscypliną, którą ma sama dla siebie. Podjęła rękawice i zrobiła to na 100%. Ja wiem, że nie byłabym w stanie tego zrobić. Ja raczej jestem taką osobą, która ma słomiany zapał. Dwa razy w życiu mi się zdarzyło, że naprawdę dociągnęłam sprawę do końca. Po ostatniej ciąży też, bo te kilogramy nie szły tak, jak miały iść, jak szły przy pierwszej ciąży, więc w tamtym roku musiałam podjąć tą walkę, którą wy podejmujecie na co dzień, bo zostało mi 28 kg i trzeba było to zgubić, bo nie wyobrażałam sobie siebie w takim aż nadmiarze. <laughs> Wtedy dociągnęłam sprawę do końca i Marta też to teraz robi. Jestem z niej bardzo, bardzo dumna i podziwiam to, jak łączy przede wszystkim swoją pracę, której też nie ma łatwej, bo mimo to, że przychodzi ćwiczyć, ona cały czas jest w pracy, cały czas to widzimy i te treningi, wiecie, no odbywają się, ale głowa nie jest wtedy uwolniona do końca, więc podziwiam ją, że potrafi mimo to rozdwoić te myśli, także mega szacun Marta za to.
Czy widzieliście już moją relację? Zapraszam do oglądania. Wczoraj Wieruszów, dzisiaj Strzelin od samego rana. Ciśniemy, bardzo proszę, w gotowości. Oglądajcie studiofigura.pl, Studio Figura International. I co? I końcóweczka, nie? Nagrań dzisiaj. I wracamy do Poznania. No myślę, że scenki z samochodu mogą być niezłe, bo po dwóch dniach <laughs> nagrań. I czekamy na mleko do kawy, bo póki co mamy czarną, a wiadomo, że ja lubię pogwiazdorzyć i czarnej nie wypiję.